Charles Perrault, Czerwony kapturek. Pewnego razu była sobie dziewczynka, która nie potrafiła chodzić prostymi drogami. Za każdym razem, gdy mama wysyłała ją po sprawunki, dziewczynka godzinami wędrowała po okolicznych łąkach i lesie, zbierając beztrosko kwiatki i śpiewając piosenki. Rozmawiała z każdym napotkanym po drodze człowiekiem, nawet z nieznajomymi. Często zdarzało się, że wracała do domu, kiedy dzień zaczynał już szarzeć. A jednak mama nigdy nie krzyczała na swoją córeczkę, która co prawda nie potrafiła chodzić prostymi drogami, ale była grzeczna, uprzejma dla każdego i bardzo uczynna. Mama martwiła się tylko, żeby dziewczynka nie zabłądziła któregoś dnia w miejscu, gdzie nikt nie będzie mógł jej znaleźć. Rozmyślając, jak temu zaradzić, wpadła na pomysł, by uszyć córeczce nakrycie głowy, które widać z daleka – czerwony kapturek. Choć dzięki czerwonemu kapturkowi dziewczynka nie zmieniła swoich zwyczajów i nadal lubiła zbaczać z prostej drogi, teraz można było przynajmniej łatwo ją odnaleźć. Wystarczyło spytać kogokolwiek. Nie widzieliście, dobrzy ludzie, czerwonego kapturka? A jakże? Padała zawsze odpowiedź. Właśnie hasa po łące. Albo przed chwilą mignął między drzewami. Wkrótce wszyscy, nawet mama i babcia, zaczęli nazywać dziewczynkę czerwonym kapturkiem. Babcia czerwonego kapturka mieszkała po drugiej stronie ciemnego lasu, a do jej domku prowadziła długa ścieżka. Co tydzień czerwony kapturek chodził do niej razem z mamą w odwiedziny, zanosząc jej koszyk pełen smakołyków. Babcia już z daleka machała do nich radośnie z otwartego okienka. Bardzo kochała swoją śliczną wnuczkę i przez cały tydzień nie mogła wprost doczekać się, kiedy znów ją ujrzy. Pewnego dnia babcia zachorowała. Trzeba było natychmiast zanieść jej miksturę z leśnych jagód. Ale mama czerwonego kapturka nie mogła tym razem wybrać się w odwiedziny, ponieważ miała mnóstwo pilnej pracy, którą musiała skończyć przed wieczorem. Co teraz począć? Bała się wysłać czerwonego kapturka w długą drogę do domku babci. Dziewczynka na pewno zboczy ze ścieżki, zacznie zbierać kwiatki w gęstym, mrocznym lesie i zapomni o Bożym świecie. A co będzie, jeśli nie zdąży dotrzeć do domku przed zachodem słońca? W nocy nikt nie dostrzeże jej czerwonego kapturka. Zabłądzi, zgubi się na zawsze w wielkiej puszczy. Ale nie było rady. Staruszka leżała bez czucia pod pierzyną i tylko mikstura z leśnych jagód mogła przywrócić ją do zdrowia. Mama postanowiła uciec się do podstępu. Zawołała czerwonego kapturka i powiedziała: Posłuchaj, czerwony kapturku, pójdziesz dziś sama do domku babci. Dziewczynka klasnęła w dłonie z radości. Ale najpierw muszę ci powiedzieć coś strasznego. Otóż w naszej okolicy grasuje zły wilk. Zatroskana kobieta urwała na chwilę i spojrzała na czerwonego kapturka, żeby sprawdzić, jakie wrażenie zrobiły na dziewczynce jej słowa.
Wilk? Zaciekawił się czerwony kapturek. A co to takiego? Głuptasie, to straszny potwór, który czyha w ciemnych lasach na dziewczynki, które nie potrafią chodzić prostymi drogami. Czerwony kapturek przeraził się nie na żarty. Jest tylko jeden sposób, żeby uniknąć spotkania z nim, ciągnęła dalej mama. Musisz trzymać się ścieżki. Nie wolno ci zerwać ani jednego kwiatka przy drodze, ani nawet zatrzymać się. Wilk tylko na to czeka. Mamusiu, szepnęła z lękiem dziewczynka, ja nie chcę iść sama. Ktoś musi zanieść chorej babci miksturę z leśnych jagód. A ja nie mogę dziś ruszyć się z domu. Nie bój się, dziecko. Jeśli mnie usłuchasz, na pewno nie spotkasz wilka. Czerwony kapturek wziął koszyk, do którego jej mama włożyła czerwoną fiolkę z miksturą z leśnych jagód, słoik konfitur, placek ze śliwkami i butelkę wina. Choć dziewczynka bardzo kochała babcię i martwiła się jej chorobą, wcale nie miała ochoty iść sama przez las, w którym czyha wilk. Czerwony kapturek szedł szybko leśną ścieżką. Choć wokół rosły śliczne kwiatki, a ptaki śpiewały jeszcze piękniej niż zwykle, dziewczynce nawet nie przyszło do głowy, żeby zatrzymać się choćby na chwilę. Patrzyła tylko przed siebie, na ścieżkę wiodącą przez leśny tunel i z duszą na ramieniu czekała, aż z gęstwiny wyłoni się w oddali domek babci. Dzień był wyjątkowo piękny. Ptaki fruwały beztrosko z gałęzi na gałąź i dziwiły się, że ich mała przyjaciółka nie przystanie nawet na chwilkę, żeby się z nimi przywitać. A czerwony kapturek powtarzał tylko w myślach: już niedaleko, jeszcze tylko parę kroczków. Lecz cóż to takiego czerwieni się tuż przy ścieżce? Jaka piękna poziomka! Czerwony kapturek już miał przejść obok, kiedy przypomniał sobie, że mama nic przecież nie mówiła o poziomkach. Dziewczynka przystanęła. Schyliła się i zerwała z krzaczka dojrzałą poziomkę. Nic się nie stało. Nigdzie nie było ani śladu wilka. Tylko ptaszki śpiewały nadal w koronach drzew, a kwiatki kołysały się łagodnie w zielonej trawie. Poziomka była słodka jak cukierek. Czerwony kapturek nigdy jeszcze nie jadł takiej słodkiej poziomki. Szkoda, że rosła tutaj tylko jedna. Ach, nie! Tylko jeden kroczek od ścieżki rosła jeszcze jedna, a dwa kroczki dalej następna. I tam, i jeszcze tam. Czerwony kapturek zupełnie zapomniał o swoim strachu przed wilkiem. Wkrótce dziewczynka oddaliła się mimo woli od ścieżki, zrywając coraz to większe i słodsze poziomki. Las był w tym miejscu nagi i milczący. Żadnego śpiewu ptaków, ani jednego kwiatka, ani źdźbła zielonej trawy. Ziemię pokrywały suche, trzeszczące gałęzie i powalone drzewa porośnięte mchem.
Dzień dobry, panienko, odezwał się nagle czyjś głos. Czerwony kapturek odwrócił się i zobaczył kosmatego, lecz dobrodusznie wyglądającego jegomościa. Och, tak mnie pan wystraszył. Już myślałam, że to ten straszny wilk. Wilk zachichotał w duchu. Nigdy jeszcze nie zdarzyło mu się, żeby ktoś go nie poznał. Jakiż ze mnie tam wilk, ot skromny leśny człowiek. Dokąd to panienka wędruje z tym koszyczkiem? Bardzo się spieszę do chorej babci. Ojej, muszę już iść. Babcia na pewno czeka. Wilk, który najpierw zaplanował pożreć dziewczynkę na miejscu, wpadł nagle na pewien pomysł. A gdzież to zamieszkuje, szanowna babunia? Za lasem na końcu ścieżki. Ledwo to powiedziała, wilk zniknął za drzewem i pomknął co sił w łapach na przełaj do domku chorej babci. Czerwony kapturek zdziwił się nieco, że kosmaty pan odszedł tak niegrzecznie, bez pożegnania, ale dziewczynka nie miała za wiele czasu, by się nad tym zastanawiać. Przypomniała sobie przestrogę mamy o strasznym wilku i czym prędzej wróciła na ścieżkę, rozglądając się bojaźliwie na boki. Hej, czerwony kapturku! Usłyszała nagle czyjeś wołanie. Ścieżką z głębi lasu biegł gajowy, pan Wąsik, z dwururką na ramieniu i nożem myśliwskim za pasem. Czerwony kapturek przystanął, żeby się z nim przywitać. Mama na pewno nie miałaby nic przeciwko rozmowom z takim dobrym człowiekiem jak pan Wąsik. Tylko dokąd się spieszył? Szukam cię od rana, wysapał pan gajowy. Kiedy usłyszałem, że idziesz sama przez las, pognałem za tobą. Wczoraj widziałem w lesie wilka. Wypaliłem do niego z dwururki, ale uciekł szelma. Jak to dobrze, że nie spotkałaś go na swojej drodze, moje dziecko. Nikogo nie spotkałam, skłamał czerwony kapturek. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Odprowadzę cię do twojej babci. I ruszyli razem w drogę, pan Wąsik z dwururką na ramieniu, a czerwony kapturek z koszyczkiem w ręku. Tymczasem wilk, który pobiegł na przełaj przez las, stanął pod drzwiami chorej babci i zapukał trzy razy. Kto tam? Zapytała babcia słabym głosem. To ja, twój czerwony kapturek, odparł wilk. Nie mam siły, żeby podejść do drzwi. Wilk wpadł do środka z wywieszonym jęzorem i zanim babcia zdążyła krzyknąć, połknął ją jednym kłapnięciem kosmatego pyska. Potem założył na łeb jej czepek, wszedł do łóżka i nakrył się po uszy pierzyną. No, czerwony kapturku, marny twój los. Podczas gdy wilk kładł się z babcią w brzuchu pod pierzynę, pan Wąsik i czerwony kapturek zbliżali się do końca ścieżki. Odprowadziwszy dziewczynkę na skraj lasu, tuż przed domek chorej babci, gajowy zawrócił.
Czerwony kapturek znów został sam. Niczego nie przeczuwając, zapukał śmiało do drzwi. Babciu, to ja, twój czerwony kapturek. Przyniosłam ci miksturę z leśnych jagód, konfitury, placek i wino. Otwarte! Zaryczał chrapliwym głosem wilk, podciągając pierzynę pod ślepia. Czerwony kapturek wszedł do domku. Babciu, jaki ty masz gruby głos! A jaki mam mieć? Wychrapał wilk. Przecież jestem chora. Podejdź tu bliżej, kochanie. Czerwony kapturek postawił koszyk ze smakołykami na podłodze i zrobił niepewnie krok naprzód. Jakaś dziwna była dziś ta babcia. Ach, babciu, jakie ty masz wielkie ręce! Wilk czym prędzej schował kosmate łapska pod pierzynę. Żeby cię lepiej objąć, mój czerwony kapturku, podejdź tu bliżej. Ale babciu, dlaczego ty masz takie wielkie uszy? Żeby cię lepiej słyszeć, mój czerwony kapturku, no podejdź tu do mnie. Ach, babciu, babciu, dlaczego ty masz takie wielkie oczy? Żeby cię lepiej widzieć, mój czerwony kapturku, warknął zniecierpliwiony wilk. Ojej, babciu, zawołał czerwony kapturek, cofając się o krok do tyłu. Ale dlaczego ty masz takie wielkie zęby? Żeby cię lepiej zjeść! Ryknął wilk, wyskoczył spod pierzyny, kłapnął pyskiem i połknął dziewczynkę razem z jej czerwonym kapturkiem. Koszyk ze smakołykami upadł na podłogę, mikstura z leśnych jagód rozlała się, a butelka z winem potoczyła pod okno. Wilk podniósł butelkę, wyciągnął korek i jednym haustem wypił wino. Potem wlazł z powrotem pod pierzynę i zasnął. Całe szczęście, że gajowy wąsik, tknięty złym przeczuciem, wrócił do domu babci. Już z daleka zrozumiał, że stało się coś złego, bo drzwi były otwarte na oścież, a ze środka dobiegało głośne chrapanie. Zdjął z ramienia dwururkę i podszedł na palcach do okna. Omal nie krzyknął z wrażenia na widok wilka z rozdętym brzuchem, który bezkarnie panoszył się w łóżku babci. Prędzej, może jeszcze nie jest za późno. Gajowy wąsik wpadł do izby, wyszarpnął z zapasa nóż myśliwski i trach rozpruł brzuch wilka. Ze środka wyskoczył czerwony kapturek, a zaraz potem babcia, która z trudem łapała oddech. Obie rzuciły się w ramiona swojego wybawcy. Ach, jak koszmarnie ciemno było w brzuchu złego wilka. Aż strach pomyśleć, co stałoby się, gdyby nie odwaga i przezorność dzielnego gajowego wąsika. Od tej pory wszyscy żyli szczęśliwie, a ścieżka prowadząca przez las do domku babci stała się całkiem bezpieczna. Czerwony kapturek mógł teraz do woli zatrzymywać się po drodze, a nawet zbaczać w ciemny las. Rzadko jednak to robił. Z czasem przestał nawet rozmawiać z nieznajomymi i stał się dziewczynką, która zawsze chodziła prostymi drogami.